W tysiąc pięćset osiemdziesiątym piątym roku Cieszyn dotknęła jedna z największych klęsk ówczesnych czasów. Epidemia dżumy zwana inaczej czarną śmiercią albo morowym powietrzem. Zmarło ponad trzy tysiące mieszkańców, co stanowiło dwie trzecie ogólnej liczby obywateli. Wiedza medyczna w tamtych czasach była na niskim poziomie. Lekarze wobec zarazy byli bezradni, a ponadto przybocznego medyka miał co najwyżej książę. Mimo to ludzie szukali różnych sposobów na zapobieganie lub zwalczanie zarazy. I właśnie o tych sposobach będzie ten film, także zainteresowanych tych tematem zapraszam do dalszej części. We wstępie pojawiło się określenie morowego powietrza. Wykorzystywane było w dawnej Polsce do określenia ostro zakaźnych chorób o wielkiej śmiertelności. Nie znano jeszcze wtedy drobnoustrojów, ale starano się w jakiś sposób skategoryzować zagrożenie. Nazwa przyjęła się na skutek wrażenia odnoszonego przez ówczesnych ludzi, iż to właśnie powietrze jest przyczyną moru czy też pomoru, to jest właśnie masowego umierania. Wyjaśniano w ten sposób występowanie pandemii dżumy, cholery czy ospy. Co więcej, w Polsce epidemia nie była niczym szczególnym, ponieważ co kilka, a w najlepszym razie co kilkadziesiąt lat kraj nawiedzała zaraza. Epidemie dosięgały wszystkich bez wyjątku. Chorzy byli zarówno członkowie dworu królewskiego, jak i chłopi. Pierwszym, najprostszym sposobem na uniknięcie zachorowania była oczywiście ucieczka. Ludzie wyjeżdżali z terenów zakażonych na tereny niedotknięte zarazą. Tak postąpił na przykład Zygmunt trzeci Waza w tysiąc pięćset osiemdziesiątym ósmym roku, gdy zaraza objęła koronę i Litwę. Niestety ta możliwość była dostępna tylko dla szlachty bądź bogatszych mieszczan. Kolejnym sposobem na walkę z epidemią była izolacja. Zamykano sklepy, zawieszano sądy, zmieniano terminy oraz miejsca obrad sejmowych. Obawiano się, że przyjazd posłów na miejsce Sejmu, a następnie ich powrót do domu może przyczynić się do rozprzestrzenienia zarazy. Ponadto wyznaczano lokalne kwarantanny, zakazywano handlu oraz odwoływano targi, by w ten sposób ograniczyć kontakty, a przez to także krąg potencjalnie zarażonych. Zadymianie pomieszczeń było podstawowym środkiem chroniącym domostwo przed zarazą. W tym celu używano roślin leczniczych, takich jak jałowiec czy ruta. Polewano również cegłę octem w celu wywołania oparów, gdyż uważano, że tak wytworzony dym odpędzi morowe powietrze. Doceniono dbałość o higienę. Do mycia rąk używano octu bądź różanej wódki. Ponadto zalecano, by mieć gąbkę bądź chusteczkę umoczoną w occie dobrym, zaprawioną rutą i jałowcem. Tą gąbką albo chusteczką nos nacierać.
Ponadto nakazywano życie w czystości oraz unikanie gniewu czy smutku. Zalecano ponadto wstrzymanie się od pracy, która nie była konieczna do wykonania. Wystrzegano się miejsc o zatęchłym, zepsutym zapachu, takich jak gnojowiska czy kompostowniki. Za skuteczny sposób ochrony uważano zjedzenie odpowiedniego śniadania, które powinno się składać z chleba z masłem posypanego świeżą rutą, a także spożyciem kilku lasek orzechów lub korzenia leczniczych roślin. Przyjmowano także lekarstwa zrobione z prochu liścia dębowego, korzeni lub liści anyżu lub omanu z dodatkiem octu. Za skuteczny sposób uważano jedzenie surowego lub gotowanego czosnku i cebuli. Wyjście z domu na czczo było niezalecane. Ponadto sugerowano picie soku cytrynowego, który mógł się okazać pomocny. W przypadku wystąpienia epidemii król starał się pomagać poddanym. Ludziom, którzy zaznali strat z powodu zarazy, umarzano podatki, częściowo bądź całkowicie. I to już niestety wszystko, co przygotowałem w tym odcinku. Dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia w kolejnym materiale.